Elo, elo, z tej strony Biniater, gdzie będziemy sobie grać w Fortnite'a, a w zasadzie, w zasadzie to nie grać, tylko będę wam pokazywał wszystkie postacie, gdzie się znajdują. Mm. Od jedynki do czterdziestki. Jakby co, to ja będę wam na przykład taki, gdzie... O, on się znajduje w paru miejscach, to ja wam pokażę tylko jedną lokację, bo jakby nie chcę, żeby ten film zbyt długo trwał. Mm. Nawet nie mam dwóch miejsc. <laughs> Znaczy trzech, bo on akurat potrzebuje trzech miejsc. Ten też, dwie akurat. Ale dobra. Zaczyn- zaczynajmy od Lexy. Lexa, no tutaj znajduje się w zakątku owcy. Yy, to tak naprawdę obojętnie w którym w tych domkach. Będzie wam pokazywało na mapie. <clears throat> Dobra, to teraz do Reese. E, następną miejscówką tutaj Reese jest w tym hangarze o na paskudnej przystani. <clears throat> Dobra. <clears throat> Teraz Zmora. Zmora jest na kolosalne Koloseum. Mm, tutaj właśnie w tym, gdzieś na środku. Teraz jest Ciacho, pan Ciacho. Jest dokładnie o tutaj w tym domeczku. Tutaj, tutaj sobie chodzi. Następną jest Maeve. Maeve jest w oto tym miejscu, gdzieś sobie chodzi. Kondor. Kondor jest na gasnących gajach tutaj, w tym, tym, tutaj, tutaj, tutaj. Mandalorian. On jest na statku rozbitym. Jest mniej więcej w... Poczekajcie. O, jest tutaj na tym stateczku. O, tutaj się znajduje. Siup. Tutaj tym. Tutaj. Dobra, następnym jest y, żniwiarz. Żniwiarz jest na otóż tym oto domku. Obok potnych piasków, tutaj ten tutaj domek. Następną miejscówką jest Brutus. On się znajduje również na paskudnej przystani, w tym oto tutaj budyneczku. O, o tutaj. Jak nie będzie, to jak nie będzie tych niektórych tutaj postaci wszystkich, to którejś z tych postaci, to po prostu musicie iść do innej gry. Bo możliwe, że albo już zabili, albo po prostu się nie zrespił. Czasem mi też. E, Biuro szeryfa. Biuro szeryfa jest w tym o tutaj miejscu.
O, w tym oto tutaj budyneczku. Tutaj, tutaj, tutaj. Tak średnio widać ten budyneczek, ale jest tutaj. Następną postacią jest wojownik Teriyaki. On jest obok tego John Wicka, także o, dokładnie w tym tutaj miejscu. Tutaj. A, przepraszam, nie, tutaj jest. O, tutaj, tutaj, tutaj. Tutaj, tutaj, tutaj. Um, a następną jest dziesiątka. Dziesiątka jest tutaj, w którymś z tych, o, dokładnie tutaj, um, na kuszących kominach. Następną jest bandolier. Bandolier jest tutaj, w tym tutaj budyneczku. Ok. A następną miejscówką jest strzelaniec. Strzelaniec jest na gasnących gajach, na tej oto tutaj górce. Macie tam też dużą skrzynkę taką fajną. I tamta skrzynka jest najbar- na, bardzo fajna. Naprawdę bardzo fajna. Następną postacią, na postacią jest Eksplozja. Eksplozja znajduje się na tej wyspie obok skalistych e, skarbów i tajnej twierdzy. Dokładnie w tym tutaj domku. Płomień! Drewniany domek. Jest dokładnie... Czy nie mogę... O, dobra, już przybliżyłem. Jest dokładnie w tym miejscu. Tutaj, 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 tutaj. <clears throat> Jak będziecie szli od potnych, bo no, nie wiem, bo na przykład w tamtym odcinku wam mówiłem, że <clears throat> że tam tutaj, tutaj jest najlepsza miejscówka. O, tak powiem. I tutaj jest ten chłop. Ta, w zasadzie ta pani. Yy, odtrutka. Odtrutka jest w dwóch miejscach. Jest oto tutaj. Znaczy będę wam pokazała jedno, ale one są akurat wyjątkowo blisko siebie. Tutaj. I mam obydwie. Jest w tym domeczku tutaj i tutaj. W tym tutaj. Tutaj, tutaj. Doktor House. Jest na siorbanych szuwarach. Nie wiem gdzie, ale gdzieś tam wam powinno pokazywać. Chyba gdzieś w którymś z tych domków. O, w którymś z tych domków chyba. Nie wiem. Następną lokacją jest Kale na Piszczącej Puszczy. O, jest, czemu tak dziwnie? Dobra, jest w tym dokładnie oto hangarze tutaj. Siup, ten, co pokazuję. Yy, Cox. Cox jest obok Riz. Znaczy nie Riz, tylko um, a, e, Maeve.
Jest w tym domeczku tutaj. Dobra, następną tutaj jest um, Zmierzch Bogów. Znajduje się obok zielonych żywopłotów tutaj. Gdzieś tutaj. Tutaj jest statek wikingów, to pewnie na statku, ale czasem mm, gdzie indziej. Krzaczor! W ogóle dziwna ta lokacja, zobaczcie jak pisze. Dziwnie jakieś. Um, dobra, ale przechodzimy do tej miejscówki, którą akurat znalazłem jedyną. Jest dokładnie oto tutaj przy tym drzewku. Tutaj, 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 tutaj. Dobra, następną lokacją jest manekin. Manekin jest na czterech kółkach. Cztery kółka to jest miejscówka, miejscówka, pasku, obok, miejsc, miejscówka obok paskudnej przystani, czyli tutaj. Cztery kółka. Taka, takie małe złomowisko. Następną lokacją jest Iskra. Iskra jest na zalewie zastoju na tym tutaj, otóż, o, tutaj, tutaj, tutaj miejscu. Potem jest motocyklista. Jest na kurzących, komi- na kurzących kominach, na tym moście tutaj na początku tego mostu. Ale jak mówiłem, on się tam czasem nie respi. Nawet często. E, tutaj. Wyspa na zalewie zastoju Turk. O, tutaj, na tym mostku. Albo w tym domku. Możliwe. Na tej wyspie po prostu. Dobra, a teraz wędkarka jest na potnych piaskach, dokładnie sobie tutaj stoi. Na tym pomostku. Ledako. Ledako jest na, na zalewie zastoju którymś z tych domków. O, tutaj chyba, o tutaj, albo możliwe, że jeszcze w tym, ale najbardziej chyba z tych dwóch. Powinno wam się wyświetlać na mapie. Prywatny detektyw. Znajduje się i na sklepowej sadybie, o, w tym tutaj miejscu, budynku. I na jeszcze na potnych piaskach też tutaj gdzieś. Tutaj. Dobra. E, Grimbles. Grimbles, ojejku, przepraszam. E, znajduje się tutaj w tym zameczku obok potnych piasków.
No i to tyle. E, Słoneczniczka. Słoneczniczka. E, znajduje się w sadzie. Sad jest tutaj, w tym miejscu. Ona sobie chodzi gdzieś tutaj. Jest w tej szopie raz. O, tej. Jest raz w tej stodole. Raz chodzi sobie normalnie. Raz jest w tym sadzie. No, ale jest na tym całym obrębie tego sadu. No tu, na pewno. E, Farmer Stal jest bardzo blisko, ponieważ jest tu. W tym oto tutaj miejscu. Tego tutaj y, obok sadu. Także nie wychodźcie jeszcze z gry, <laughs> jakbyście robili to. Y, psiak. Gdzie jest psiak? Psiak jest na tym domku, na przyjemnym parku. Dokładnie na tym albo gdzieś tu. Na tej górnej części. Y, koci kącik to kitek, no to na kocim kąciku. Nie ma tutaj co mówić, jest na kocim kąciku, gdzieś sobie stoi. E, o, tutaj jest mistrz rzucania mięsem. Jest tak, albo w tym tutaj miejscu, tutaj jest jego bar jakby, albo może też być na w tym miejscu tutaj, bo tu jest food truck, food truck, no. I to tyle. E, pomidorek. Pomidorek jest tak. Pomidorek jest na przystanek pizza, jest bardzo blisko właśnie sadu, bo jest tutaj w tym miejscu. Dobra, yy, teraz jest Jonesy z bunkra. Jonesy z bunkra jest na tej tutaj wyspie, ale może też być w tym tutaj domku. O tutaj. Także jak nie będzie go na tej tutaj wyspie, to koniecznie musicie podejść tutaj, albo nie musicie, ale możecie podejść tutaj do, jakby do tego domku. Wielka stopa. Wielka stopa znajduje się na tym tutaj miejscu. Znaczy nie zawsze, bo respi się różnie, ale często tutaj. Rozgardiasz. On się znajduje na Hydro szesnaście. Tutaj jest Hydro szesnaście. O, w tych budynkach. No i paluch rybny znajduje się na skalistych skarpach w tym budyneczku. Mam nadzieję, że Wam pomogłam. Opowiedziałem wszystkie tutaj postacie. Ym, ryby jeszcze możecie sobie, ryby też Wam bym radził łowić, bo yy, po prostu, no jak chcecie w sumie. <laughs> Jak Wam się nudzi, to polecam.
No, no i to tyle. Dobra. Siema.